Siemano, witam was serdecznie, widzowie, słuchajcie, oczywiście łapka w górę, komentarz na koniec filmu i subskrypcja mile widziana, zapraszam was koniecznie do tego. Czekajcie, tylko przełożę sobie itemy do stasza, żeby wskoczyć na drugą postać i pokażę wam, w jaki sposób ja aktualnie zarabiam po kilkadziesiąt divów na te 2-3 godzinki, jak sobie wchodzę do gry. Przerzucę sobie tylko, bo jak to jest, że gość kolejną postać ubiera i dalej ma siano, jak to się dzieje, skąd to wynika, już wam wszystko dzisiaj wytłumaczę. Zobaczcie, warto przeglądać przede wszystkim ryneczek i sprawdzać, co się sprzedaje, a co nie. Wejdźmy sobie na prolchemiczkę i ja oczywiście podziękowania dla Czereśni od nas z gildii, dzięki stary, bo tyś to zauważył pierwszy. Zobaczyłem, że są pewne itemy, które podskoczyły mocno w cenie i przestałem sobie farmić breache, przestałem na chwilę obecną farmić sobie rytuały. Poszedłem farmić po raz kolejny co? Już wam pokazuję, niech no się tylko ubiorę. Na razie Shattering Concussion mam dość słaby, bo sprzedałem swój stary kołczan, ale to nie musimy o tym gadać. Nie musicie mieć mocnej postaci, takie 200, nawet zobaczcie, cyk, na AOE buildzie 172k, może tam 200 KDPS-u, wystarczy, żeby zrobić tę mechanikę, więc naprawdę nie potrzebujecie mocnej postaci. I teraz tak, co chcemy robić? Wymagane jest od was posiadanie, już wam mówię czego, Ultimatum, Ultimatum na poziomie 8.0 najlepiej. Dlaczego? Bo one zwiększają nam szansę na dobry drop. I teraz czekajcie, ja sobie tu schowam parę rzeczy, między innymi to. O, niech sobie ten będzie. Amelioration jeszcze powinienem mieć, ale już nie gram tą postacią, to jest mniej ważne, zobaczcie. Od razu rozwiewam wątpliwości, Inscribed Ultimatum 8.0 lecą na poziomie map T15 w górę z każdego moba możliwego, głównie z rare mobów. I po prostu wam wylecą na ziemię i tego jest mnóstwo, ja mam tego kilka stash tabów. Jeżeli wam brakuje, zawsze możecie kupić od graczy. Możecie też robić niższe item levele, na przykład na 7 florów, ale wtedy macie niższą szansę na ten najdroższy soul core. Tyle. Co dzisiaj będziemy farmić i z czego wynikają moje diviny, mimo tak małego okresu grania. Już pomijam itemy, które się sprzedają za kilkadziesiąt divine'ów, pomijam itemy, które sprzedaję ze stackera, różne różniste. Już pomijam, że te soul core'y podskoczyły 24 exalty. Zwykły Takati jest 26 exaltów warty. Opiloti 24 exalty, widzicie? Bardzo mocno, Jiquani 26 exaltów. Wszystkie soul core'y bardzo mocno podskoczyły. Zalati 100 exaltów, wiadomo, na stakowanie many. Wszystkie, 37 egzaltów, 26 egzaltów. Wiadomo, że pokażę wam już wszystkie, żeby być tutaj na czysto. To jest stan na dzień 16 lutego, 17:40. Mam nadzieję, że dzisiaj też ten film zobaczycie. 25 i zaraz dojdziemy do... Spokojnie, dochodzimy do Złotego Grala. Po 20 parę, czyli nigdy na tym nie stracicie, zobaczcie. Nigdy na tym nie stracicie, ale Złotym Gralem jest Soul Core of Azcapa, który warty jest 1315 exów, albo jak wolicie 4,5 Divina. Jeden Soul Core of Azcapa na Rarity, na Spirit jest warty prawie 5 divów na dzień dzisiejszy, a ta cena skacze cały czas. Ponieważ ja za moją tarczę, za tą z Rarity dostałem ofertę ostatnio 17 divów, dlatego sobie trzymam, mimo że procentowo jest strasznie tragiczna, bo to jest 560 tylko, tu mam 616 chociażby, to samo Rarity jest warte prawie 15 divów. Tak jak mówię, nie potrzebujecie mocnej postaci, defensywa jakaś w miarę sensowna, damage w miarę sensowny i wszystko. Jeżeli gracie Sparkiem, jeżeli gracie Stackerem, jeżeli gracie czymkolwiek, co jest w mecie. Nie musicie się kompletnie martwić o to, jeżeli gracie moim Tytanem, również sobie poradzicie, jeżeli gracie moją Pathfinderką. Widziałem dzisiaj screena na grupce, że ktoś już wyciągnął bańkę DPS-u, więc masz dużo lepsze ringi, dużo lepszy kołczan ode mnie. Z pewnością takim buildem również dacie sobie radę. Wchodzicie sobie do Waypointa, idziecie sobie do Temple of Chaos i lecicie sobie dosłownie tutaj robić ultimatum. I teraz, jeżeli robicie 10-florową 80, która jest z tego co wiem najwyższym item levelem, wiadomo, można jeszcze robić sobie ultimatum, kupować takie, że poświęcacie 3 swoje divy i 3 wyciągacie dodatkowo i macie 6 divów z tego. Często ludzie sprzedają je za 5 divów i wtedy jak jesteście pewni swojej postaci, macie diva darmowego za taki koraptowany Inscribed Ultimatum. Ja tak robiłem przez 2 całe dni i wyjąłem prawie 40 divów w ten sposób, ale czasem nie sprzedają tego tak szybko za 5 divów i ten jeden darmowy div po prostu ciężko zdobyć. Inscribed Ultimatum, nie? I dajcie sobie Corrupted. Gdzie to jest? Corrupted jest. Wpisujecie tu Sacrifice, Sacrifice i teraz dajecie sobie, widzicie, różne wypadają. Valorby, Exalty, Regale, Chaosy, ble, ble, ble. Szukacie Divine Orby. O! Widzicie? I tu ktoś wystawia za 6 akurat, bo jakby poświęcacie 3, żeby wyjąć 6, więc sprzedając to za 6, no wychodzicie na 0, ale często sprzedają takie również za 5 divine'ów, można się z nimi dogadać i wtedy macie jednego divine'a za darmo w ten sposób, żeby jeszcze wyciągnąć sobie dodatkowego, nie? Więc to też polecam sobie sprawdzać, tylko wtedy bierzcie pod uwagę, że moby są dużo silniejsze, więc musicie naprawdę mieć bardzo mocną postać. Impending Doom, nie chcemy tego. Wkurwiające strasznie, to wybucha wam na ziemi, pojawia się wam taki okrąg, który się powiększa, powiększa, powiększa i wybucha, nie? Stormcaller runy chyba najlepsze, ponieważ to wam robi taki mały placek i wali wam piorunami. Lecimy dalej, ja przelecę jednego runa, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, ponieważ za 10 florów pamiętajcie, że macie 3 soul core'y zawsze gwarantowane, więc jeden run daje wam minimum 75 egzaltów na dzień dzisiejszy, bo widzieliście, ile kosztują wszystkie soul core'y. Ceny ich wszystkich poszły gargantuicznie do góry. Sorry za overlaya. Pozdro dla Laury swoją drogą. Zapomniałem to wyłączyć, <laughs> kurwa. Jakby tego tłumaczyć też nie muszę, ale no będę tak gdzieś w locie wam mówił. Jeżeli chcecie poznać całe te ultimatum i to, jak to się robi od A do Z, no to sprawdźcie sobie ten film. Ja tam z tego co pamiętam robiłem cały materiał o ultimatum włącznie z Trial Masterem, tak mi się wydaje. Tłumaczyłem tam, jakich debuffów chcemy unikać, jakie są znośne i takie tam różne pierdoły. Burning Turrety chyba najmniej inwazyjne. Impending Dooma zawsze omijamy, chyba że nie będziemy mieli wyboru. Heart Tethersy to są takie po prostu okręgi się pojawiają na naszej postaci. W środku jest serduszko, łączy się z nami żyłką, pulsuje, pulsuje, stunuje nas i wybucha. Dziadostwo bardziej irytuje niż zadaje damage, ale jeżeli możemy, to unikamy. Lecimy dalej. I teraz mówię od razu, jeżeli gracie postacią pod blinka bądź pod dużego movement speeda, robicie to śmiało w kilkanaście minut, może nawet szybciej. Największym stoperem są właśnie te tutaj z timerem pokoje.
To właściwie tyle, bo tu zobaczcie, że zabijamy wszystkie potwory, ale musimy czekać, aż to się przeładuje i tak dalej, i tak dalej. Bossy na 80 nie są mocne, porównałbym je z bossami na T16, może na 17. Raczej nie mają dużo zdrowia, tam do 5 milionów, no może do 6 milionów góra. Więc jeżeli robicie Pinnacle bossy, z pewnością poradzicie sobie i z tymi bossami tutaj. Tylko pamiętajcie, że tutaj jednak mimo wszystko jesteście osłabieni tymi klątwami, więc musicie je wybierać rozsądnie. No i gdzie te wieżyczki po prostu irytują. Nic poza tym. One nawet nie robią dużego damage'a, nie? Więc lecimy dalej. To jest ten piorun, który wybrałem. Widzicie, musicie naprawdę długo na tym postać. I dopiero po jakimś czasie spada salwa piorunów z nieba, które gdzieś tam was obijają. No, za jakiś tam damage, nie? Też nie jest jakiś mega duży damage, więc nie ma co się nawet martwić o to za bardzo. 10 sekund. Ostatnia faza. Lecimy zaraz dalej, więc ja już się ustawię. Dobra, schodzi. Podchodzimy. Wchodzimy. Zawsze jest lekki lag tutaj. Cyk. Lecimy dalej. To nam wzmocni rare moby. Możemy właściwie, bo nic tam to nie robi. Stormcaller runy druga część też nie jest zła. Po prostu będzie się więcej ich pojawiało i tyle. I Reduced Life Mana Recovery. To też nie jest tragiczne do naszego buildu, szczerze, ale weźmiemy sobie Stormcaller runę dwójeczkę, bo to jest chyba najmniej inwazyjne. Okej, już widzę, że mamy tragarza tak zwanego, czyli musimy doprowadzić to do... Eskorta to jest. Musimy doprowadzić ją z punktu A do punktu B. Podchodzimy sobie z tym powolutku. Oczywiście Stormcaller runy będą nam przeszkadzać, ale jak będziemy dobrze tutaj timingować, to nawet się nie odpalą. No pech jest taki, że musimy być stosunkowo blisko tego niestety, bo inaczej to się przestanie poruszać. Niestety, niestety. Starajcie się być blisko tego, bo jak to wam się zresetuje, to po prostu będziecie musieli poczekać, aż to znowu opadnie na ziemię, znowu będziecie pod tym i znowu zacznie się przemieszczać razem z wami, więc to jest strata czasu. Niestety Grimfistów nie podnosimy, ale są nam zbędne na tym momencie, więc... O, ciać, już końcówka, już końcówka. Dobrze, i tu sobie wyląduję i lecimy do kolejnego pokoju. I teraz będzie już pokój z bossem, ponieważ jest to czwarty pokój. Na czwartym, siódmym i 10. pokoju zawsze jest boss i to z nich mamy nagrody w postaci Soul Core'a, więc będziemy mieli pierwszego Soul Core'a. Mamy Citaqualotl i to jest bardzo dobry zarówno do Elemental Damage'a, używanego chociażby w naszej Pathfinderce, czy używanego w innych buildach, albo do All Elemental Resów, który również jest grany chociażby w hełmach czy klatkach piersiowych, takich jak... Szczerze nawet nie wiem, czy w Temporalicie się tego nie gra. Dobra, Shade'a raczej unikamy, nie chcemy tego. Monsters cannot be slowed or stunned, możemy zagrać sobie to. Trójki już raczej Stormcallera odradzam, z tego względu, że te pioruny zaczną być irytujące i odpalać się praktycznie na instancie. Będą tak wielkie, że no to będziecie mieli z tym problem, nie?
Jak widzicie, no bossy są niesamowicie słabe, może nawet przesadziłem z tymi 5 milionami zdrowia. Ile ja mu to zadałem? Z milion? Więc tak. I oczywiście na tym etapie, jeżeli trafiłabym się wam już Soul Core na Rarity i nie chcecie iść dalej, bo nie wiem, nie jesteście pewni, boicie się, że wasza postać się wywali czy cokolwiek, no to możecie tutaj odebrać, macie Take Rewards, guziczek, przy następnym pokoju wam pokażę. I możecie odebrać nagrodę i wyjść przedwcześnie jakby z tego całego triala, nie? Bo jesteśmy tu tylko i wyłącznie po ten główny Soul Core, który jest najdroższy, umówmy się. Swoją drogą widziałem, że bardzo dobrze wam się gra tą flachową Pathfinderką. Cieszy mnie to bardzo, bo ona jest przekombinowana jak tylko się da, ale naprawdę jest przyjemniutka i z małą inwestycją można robić fajne rzeczy nią. Jeżeli macie problemy na bossach, bo też widziałem, że macie problemy na bossach, sam to przechodziłem, sam przez to jakby przebrnąć musiałem. Weźcie sobie najlepiej flachę 105 charge na bossy i tyle. I to wam załatwi całą robotę, bo w 105 charge'ach z pewnością już poradzicie sobie, jeżeli chodzi o no ilość rzuconych flaszek, żeby bossa zabić. Dobra, i załóżmy, że tutaj byście chcieli odebrać sobie nagrodę, bo macie już Soul Core'a tego z Rarity, więc tutaj klikacie sobie Preview Rewards i tutaj macie Take Rewards. Wtedy wszystko to wam wypada na ziemię tu, zbieracie, teleportujecie się do miasta, wychodzicie jak szefowie totalni. Dobrze, co chcemy? Grasping Vines on Hit będzie najrozsądniejsze dla nas, będą nas po prostu spowalniać moby i tyle. Pyramid Beans, no to mamy taką dziwną piramidę, która wystrzeliwuje promienie dookoła siebie. Obrzydliwe to jest, nakłada Corrupted Blooda. Dobrze, mamy teraz altary poświęcenia, więc idziemy do okręgów. W tych okręgach musimy kasować moby i napełniać krwią altar. Jak ten okrąg się wygasi, zrobi się taki blady, taki szarawy, to znaczy, że altar jest już napełniony. Widzicie, on się robi cały czas czerwony, czerwony, coraz bardziej czerwony. Jeszcze. I teraz się wygasił. I jeden, widzicie, leci krew i się napełnił altar. Tyle. Lecimy do kolejnego. No, my mamy na chwilę obecną, pamiętajcie, moby nas spowalniają, mamy te błyskawice oraz mamy wieżyczki, które również do nas strzelają, więc starajmy się nie otrzymywać obrażeń i nie stać w ruchu. To jest chyba najgorsze, co możecie sobie zrobić. Dobrze, idzie krew z kolejnego altara, widzicie? Piękna animacja. Troszkę mam mało IS-a i wiem dlaczego i w ogóle mam pewien problem, bo zostawiłem Jewel <laughs> na mój Energy Shield, Elemental Damage, Crit Rate'a i na Recovery Mana on Kill na moim kurde kuszniku. Teraz sobie właśnie uświadomiłem, czemu ja mam problemy z maną. Dobrze, wypełniło się, lecimy dalej. Ale to nic, damy radę. Naprawdę wystarczy, taka postać wystarczy w zupełności, żeby zrobić to na poziomie 80. Pamiętajcie, że to jest 80. Naprawdę to nie jest wymagające. Obiecuję wam, że to nie jest wymagające. Jeżeli macie naprawdę jakąś postać petardę, jakiegoś stakera, pofruniecie tu jak źli. Jeżeli macie postać nawet za 5-10 diva, prawdopodobnie również dacie radę. Drugi Soul Core to Jiquani. W porządku może być. Bierzemy Heart Tethersy, czyli te serduszka, które będą nas stunować. Niestety, niestety jest to najlepszy wybór. Prawdopodobnie będzie teraz ziomeczek z synkiem. Tak jest. Od razu dajemy mu klątwę. Klątwa i jazda.
O tak, nie mam crit rate'a, ale to nam nie przeszkadza, żeby zabijać te bossy dość sprawnie.
Nature's fury.
One mają jednak dużo mniej zdrowia. Zobaczcie, ja wam powiedziałem, że one mają ile zdrowia? 5 milionów? Przesadziłem. Mają koło bańki, koło dwóch baniek, więc to jest totalnie jak boss na tier 15 mapie. To każda postać to dwa razy zrobić. Potwory mają więcej resistów, weźmiemy to. Nas to nie boli. Prawdopodobnie tu jeszcze będzie pokoik z soul core'ami, które trzeba dostarczyć do odpowiedniego miejsca. Serduszko nam zestunowało, ale to nic. Guziczek, idziemy dalej. Jak macie bardzo dużego overcap resa, możecie sobie to wziąć. No ja mam bardzo beznadziejne resy teraz, bo mam połowę itemów założonych, połowę na drugiej postaci, więc wezmę Heart, Tetersy, dwójeczkę i tyle. Stormcallera trójkę wam odradzam. Dobrze, po raz kolejny widzę, że mamy okręgi z krwią, więc lecimy od razu i czyścimy. To już raczej straightforward, każdy wie, na czym to polega. Kierunki tego wam sugerują oczywiście te altary i to, jak jest umiejscowiony ten posążek na krew. Inaczej, raczej się tu nie zgubicie, o. I się wypełniło. Możecie to zwielokrotnić, jeżeli kupicie sobie koraptowane Inscribed Ultimatum. No i Takati nam wypadło niestety, ale to nic. Blood Globulsy możemy sobie wziąć, to będzie po prostu za nami latało i spadało na ziemię, zadając fizyczny damage.
Nature's fury.
Takie tam dziadostwo. Idziemy skatować teraz Chimerę i to będzie wszystko. Chimera zawsze jest w tym miejscu tutaj. Idziecie tu do schodów. Tu zawsze upada na ziemię, tu w tym miejscu.
Engineered some of the fiercest creatures to ever exist.
Zabieramy Fate'a jeszcze, czyli jeden z wejściówek do oczywiście Trial Mastera. To również jest zarobek. Ile nam to zajęło? No załóżmy, że nie wiem, z 10 minut pewnie z hakiem. Ja troszeczkę się tu jeszcze rozgadywałem w tle, więc to też nie było na full focusie. Jak włączycie sobie jakąś muzę do zapieprzania, jakieś kurcze drum and bassy, nie wiem, <laughs> jakieś mocniejsze brzmienia, chociażby rosyjskiego hardbassu czy z czegokolwiek, to fruniecie sobie przez to jak źli. No i tyle, zabieracie sobie 3 soul core'y, macie wejściówkę na Trial Mastera, więc macie właściwie 3 rzeczy aż z tego. I możecie lecieć od razu kolejną, bez pierdzielenia, nie? Ja idę teraz do hideoutu. Od razu sprzedajemy rzeczy za egzalty. Chcę sprzedać to. 50 egzalcików, lecimy od razu. Proszę bardzo. 50, teraz chcemy sprzedać to. 23, super. Teraz chcemy sprzedać to. Kolejne 23. I chcemy sprzedać to. 35, proszę bardzo. Elegancko i zarobiliśmy ile egzaltów? 130 egzaltów zarobiliśmy w 10 minut. Tak to wygląda, jeżeli wypadnie wam ten god tier, to zawsze macie gwarantowany, oczywiście co? Oczywiście gwarantowany macie 1300 eksów, więc powodzonka no, powodzonka i tyle. Więcej wam nie nagrywam, bo nie ma sensu, mógłbym to latać jeszcze raz, 2, 3, 5, 10. To jest bardzo proste, czasami też się zdarzy, że wypadnie wam jakiś pojebany item, który możecie sprzedać za naprawdę niezłe pieniądze. No w tym przypadku się tak nie stało, więc nie ma się na co łudzić. I tyle. Dobra, tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że będziecie na tym farmić i życzę wam oczywiście czego? Soul Core'a of Azcapa.